Dzień dobry, Agnieszka Chęcińska Kopiec, Akademia Relacji. Serdecznie zapraszam na warsztaty i na szkolenia, które przeprowadzam zarówno dla rodziców, jak i dla wychowawców szkolnych oraz przedszkolnych. Osobiście jestem nauczycielem od 2007 roku, wykładowcą akademickim. No i na co dzień borykam się z różnego rodzaju zachowaniami. Dzisiaj chciałam Wam przybliżyć, dlaczego ludzie postępują tak, jak postępują, tak? Czyli czwarty rozdział książki Pozytywna dyscyplina w klasie, którą bardzo polecam, bo zawiera wiele bardzo cennych narzędzi, które można wykorzystać w swojej codziennej pracy. I dzisiaj chciałam omówić właśnie to, co chowa się za przeróżnymi zachowaniami naszych podopiecznych. Przede wszystkim jest to tylko góra lodowa, którą my widzimy, to jest to zachowanie. I co wpływa na to zachowanie? To są przeróżne niezaspokojone potrzeby, które stoją za tym, jak ten człowiek młody się zachowuje i to, co my widzimy. Pozytywna dyscyplina wyróżnia cztery takie góry lodowe. Jest to błędny cel władzy, nadmierna właśnie uwaga, czyli uwaga, brak wiary w siebie oraz zemsta. Zaczęłabym omawianie od władzy. Władza to jest przynależy tylko wtedy, gdy rządzę albo przynajmniej nie pozwolę innym rządzić mną. Czyli tutaj jest bardzo ważna potrzeba takiej autonomii, tego, żeby samemu podejmować decyzje. Pozwól mi pomóc, daj mi wybór, czyli dajemy temu uczniowi wybór, dajemy mu możliwość podjęcia decyzji, tak, czyli czy chce jedną, zazwyczaj dajemy krótki wybór, tak, czyli między dwoma rzeczami. Ewentualnie bardzo ważne jest to, żeby odnieść się do umów i do kontraktów, które zawarte zostały wcześniej. I tutaj bardzo ważne jest, żeby Wasz klasowy kontrakt zawierał te wszystkie elementy, o których chcecie, żeby one były przestrzegane, żeby były one przestrzegane przez uczniów, to one muszą być przez uczniów zaakceptowane i muszą być one podpisane, tak żeby uczniowie czuli, że oni brali czynny udział w tworzeniu tego kontraktu. I wtedy się do niego odnosimy, tak? Czyli pamiętasz, jaka była umowa, pamiętasz, na co się umawialiśmy, pamiętasz, jakie są zasady, tak? Czyli po prostu odnosimy się do tego, co zostało wcześniej wspólnie omówione i na co wszyscy przystali. Tutaj drugą drogą jest jeszcze zapytanie się, tak? To jest jeden punkt widzenia, tak? Co on nam mówi. Ja myślę inaczej, czy chciałbyś wiedzieć, co ja myślę na ten temat, tak? Czyli tutaj złagodzenie tego jednego frontu, że każdy musi myśleć tak samo, otworzenie się, otwarcie się na inne osoby, na to, że każdy może mieć swoje zdanie, swoje poglądy i otwarcie się na rozmowę, tak? Na rozmowę, na jakieś negocjacje, tak? Na dialog. I zapraszamy do tego dialogu uczniów. Druga góra lodowa to jest zemsta, tak? Czyli nie przynależę, czuję się zraniony, więc mam prawo ranić innych. No i tutaj jestem zraniony, zaakceptuj moje uczucia. Zemsta zazwyczaj działa tak, że dziecko zostało zranione przez kogoś wcześniej i on nam tak jakby rykoszetem oddaje. Usłyszałam kiedyś takie bardzo trafne spostrzeżenie, że rodzice i nauczyciele są tymi owocami najniżej rosnącymi, czyli jak tylko coś dziecku dolega, to wiadomo, że rodzic ani nauczyciel nie odtrąci, nie odrzuci, można na niego przekierować swoje emocje. No i coś w tym jest, tak, że na nas są zaraz przekierowywane te emocje tych dzieciaków. No i tutaj ważne jest, żeby zrozumieć, żeby starać się zobaczyć, tak, widzę, że jesteś zraniony, musi Ci być bardzo przykro. No i tutaj, jeżeli widzimy, że te dzieci były w jakiejś sprzeczce, to nie wchodzimy w to, kto był winny, kto był bardziej, kto był mniej winny, nie. Nie interesuje mnie, kto był winny, skupmy się na rozwiązaniu, tak? Co możemy zrobić w tej sytuacji, jak możemy z niej wyjść. Czyli pokazywanie dzieciom, że ważne jest to, co robimy dalej, tak? Nie patrzymy w tył, żeby tutaj rozcinać włos na czworo i patrzeć, kto był mniej, kto był bardziej winny, tylko skupiamy się na rozwiązaniach i na pewno ta umiejętność, jak ją nabędą uczniowie przy nas, będzie im procentować w dorosłym życiu. Kolejną górą lodową jest brak wiary, tak? Czyli poddaję się, daj mi spokój i tutaj ważne jest nie skreślaj mnie, pokaż mi wszystko krok po kroku. I tutaj ważne jest, żeby jak widzimy, że ten uczeń jest taki wycofany, że nie chce podjąć wyzwania, to bardzo fajną taką strategią, bardzo dobrą strategią, która przynosi korzyści, jest przypomnienie, czyli odniesienie się do sytuacji, kiedy już tam był, kiedy już coś zrobił, kiedy już podjął jakieś działanie, czyli na przykład pamiętasz, jak ostatnio, nie wiem, stworzyłeś budkę dla ptaków, pamiętasz, jak to było, pamiętasz, jak się wtedy czułeś, chodź, spróbujemy teraz to zadanie, do tego zadania podejść krok po kroku, tak? Czy pamiętasz, jak z matematyki, nie wiem, obliczyłeś powierzchnię bryły, chodź, teraz spróbujemy z ułamkami, tak? Czyli odniesienie się do czegoś, co było w przeszłości.
żeby dalej budować tą pewność siebie i wiarę i właśnie stosować takie zachęty, tak? Czyli zachęcam Cię, chodź dalej spróbujemy. I ostatnia to jest uwaga, tak? Czyli przynależę tylko wtedy, kiedy jestem zauważony lub darzysz mnie szczególną uwagą, zauważ mnie, zaangażuj mnie. No i tutaj może być taka po prostu do tego dziecka zachęta, czyli widzę Cię, słyszę Cię, tak, żeby pokazać, że jest zauważony, że go widzę, że go słyszę, czyli widzę, że Cię interesuje ten temat. Dajmy go na przykład na tablicę, przypnijmy go do tablicy na lekcję wychowawczą, tak? Czyli omówimy to później. Albo widzę, że bardzo Cię, czy słyszę, że Cię to pasjonuje, dokończmy tą rozmowę na przerwie, tak? Czyli teraz zajmujemy się lekcją, ja mu daję informację, że jest zobaczony, że jest usłyszany i zapraszam go do rozmowy na przerwie, tak? Albo na lekcji wychowawczej. I tutaj w tych wszystkich, można powiedzieć, w tych wszystkich zachowaniach czy błędnych celach dzieci bardzo ważne jest, żeby dać im odczuć, że są zobaczone, że są usłyszane, że są równie ważne, tak? Jak dorośli, że są równie ważni jak pozostałe osoby w klasie. No i to jest taki właśnie joker z kieszeni. <laughs> To jest takie zdanie, że na przykład widzę, słyszę, że jest to dla Ciebie bardzo ważne, tak? Czyli wchodzimy w te emocje tego dziecka, pokazujemy mu, że tak, widzę, że to jest dla Ciebie ważne, słyszę, że to jest dla Ciebie trudny moment, czy właśnie bardzo szczęśliwy moment, chcę Ci w tym towarzyszyć i jednocześnie tutaj z pełnym szacunkiem i stanowczo informuję, że teraz trwa lekcja, ale na pewno wrócimy do tego tematu. I rzecz, która mi się bardzo podobała, to są właśnie te karty, tak? Karty, narzędzie pozytywnej dyscypliny w klasie. I wybrałam sobie na dzisiaj taką pierwszą, tak? Bądź detektywem błędnych celów. I tutaj można sobie, jak wrócimy do pracy już nie online, ale online też można spróbować, dać sobie te karty, tak? Czyli błędny cel władzy, nadmierna uwaga, brak wiary w siebie i zemsta. Zostawić sobie te karty na biurku, tak? Patrzeć i pamiętać, starać się o nich pamiętać, jak widzimy jakieś zachowanie, które niekoniecznie oczekujemy od dzieci. I tutaj jest podana <laughs> bardzo fajna gra, żeby każdy dzieciak miał patyczki. Te patyczki to są patyczki medyczne, je można dostać w każdym sklepie medycznym, one nie są drogie, naprawdę Starczy, żeby każdy miał 4 takie, to wystarczą chyba 2 paczki, zależy jak macie dużą klasę. I bardzo fajnie sobie opisać, tak? Czyli brak wiary w siebie, uwaga, władza i zemsta. I jak widzimy, że coś się u nas w klasie zaczyna dziać, że któryś z uczniów w jakiś ten cel wpada, to włączamy całą klasę do zabawy, tak? Dobra, 2 minuty przerwy. Jak myślicie, w jakim błędnym celu jest teraz Franek? Robimy szybko głosowanie, zliczamy głosy, tak? I dzieciaki wybierają, <laughs> jakie patyczki uważają, że w jakim celu jest, załóżmy, Franek. I tutaj kolejnym narzędziem, które mamy w książce, ja sobie nie lubię rysować po książkach, tutaj jest tabela zachęt, tak, ja ją sobie skserowałam, bo jest bardzo przydatna. Można ją w każdej klasie w ogóle gdzieś umieścić, czy swoją taką napisać, żeby każda klasa miała swoją. I tutaj jest na przykład tabela zachęt, czyli jak dzieci między sobą, czyli jakby troszkę przekierować tą uwagę, że my nie jesteśmy tą osobą, która wkracza w konflikty i stara się być stroną konfliktu albo dawać od razu rozwiązanie, tylko starajmy się dawać im przestrzeń na to, żeby sami znajdowali rozwiązania. I tutaj są bardzo trafne takie spostrzeżenia, tak? Czyli na uwagę, co mogą zrobić, tak? Porozmawiaj z tą osobą, towarzysz, jak będzie szedł do szkoły, jeśli jest ta osoba we władzy, tak? Ten uczeń w władzy, to zapytaj, jakie mają inni pomysły, tak? Dowiedz się, co myślą inni, pozwól komuś innemu być szefem na danej przerwie w grupie, tak? Jeśli chodzi o zemstę, to przede wszystkim przeproś, jeśli zraniłeś czyjeś uczucia, to jest bardzo ważne. Zachęcaj innych, tak? I brak wiary, to tutaj dla mnie to jest po prostu cudowne. Niech pomagają komuś w czym są dobrzy sami. Czyli takie, żeby sami w sobie byli w stanie odnaleźć te mocne ich strony, żeby dzięki temu budowali pewność siebie i nawzajem zarażali siebie pasjami, uczyli się nowych rzeczy i żeby ta nasza klasa była jedną cudną, wspaniałą grupą, która pomimo zawsze są konflikty, ale która potrafi wyjść z konfliktu taką obronną ręką i idzie do przodu. Jeszcze raz bardzo zachęcam do wprowadzania tych zasad w swojej klasie. Dziękuję dzisiaj za uwagę. Agnieszka Chęcińska-Kopiec, Akademia Relacji. Dziękuję.